Kiedy robi się ciekawie, ja lubię, to się bawię. W klubie, w lesie czy na trawie, ja lubię, to się bawię. Kiedy robi się ciekawie, ja lubię, to się bawię. W klubie, w lesie czy na trawie, ja lubię, to się bawię. Kolejna porcja, początek sketchu. Mówię wam wszystkim dobry wieczór. Piękna historia, ale bez puenty. Komórka dzwoni, numer zajęty.
A więc cześć, cześć, z tej strony KiemoN. Witam was na serii Wiejska Przygoda. Ze mną sąsiad.
Cześć, cześć.
Dzisiaj akcja przewracanie 40 i siewy moimi 60. Sąsiad, nie teleportuj mi się tu na odcinku, bo ja ciągle widzę.
Nie, tam już nie ma.
A mi to średnio pasuje, jak mi po ciągnikach latasz.
Dobra, nie narzekaj.
O jeny. Trochę ci przykatuję skrzynię, bo już zgrzyt był na dwójce.
Moja skrzynia świeżo wymijana. Nowe tryby.
Spokojnie, jeszcze się trzymają w miarę. Mam nadzieję, że ta twoja 40 mi pająka chociaż nie rozniesie.
Nie powinno.
A któż to wie, po remoncie jest? Dobra, nie dokaszałem tej łąki do końca, bo mi się nie opłaca. Stwierdziłem, że mi się nie opłaca. Bo i tak na łące jest silos. Są straszne nierówności po nim. Bo raz jest wyżej, raz jest niżej. Ja już mi się tego po prostu poprawiać nie chce. O, i to widać czasami. O, tu już ciemno. Dobra, lecimy z tematem. 40 idzie, jak nie wiem. Pająka mi rozniesie zaro. Dobra, pierwszy bieg. Dobra, już nie jest tak źle. Mniej obrotów wyższy bieg to idzie.
Są już odplany na dzisiaj, co tam będziesz robił?
Będę kosił jęczmień.
To żeśmy się nie zgrali, ja dopiero sieję, bo czasu nie miałem, ty już kurna kosisz. O kurczę.
No jakoś.
Nie wiem, jak tyś to zrobił.
Nie wiem, czy ty spałeś.
Ja nie spałem, miałem robotę. Jeszcze wyjazdy do tego dochodziły. Ty robiłeś, ja wyjeżdżałem. Na to wychodzi.
Tato.
Potem ile odcinków cię teraz nie było na tych twoich wyjazdach.
No i ja se zasiałem jęczmień, ładnie mi rósł, a ja se jeździłem.
No właśnie, ja robiłem, ty jeździłeś. Nie wiem, czy ci gadałem, ale wapno na pole dałem. Powiem ci, tym moim
To elegancko.
kurna rozsiewaczem ciężko było. Ale dałem radę. Jeszcze przecież tej ładowarki nie byłem, nie wiem, czy ci mówiłem, że kupiłem, ale dałem radę tym wiadrem.
Nie no, chyba tak źle.
No, jakoś super źle to nie było, nie? Łażem walnął gafę. Nie zauważyłem. Dobra, i tutaj opuszczamy i lecimy stąd. Kurde, irytuje mnie ten pająk. Raz zbierze, raz zostawi. A tam poprawi się. Jak się będzie zgarniało i znowu narzucało. No i ogólnie kupiłem widły na tył, na podnośnik, już te większe.
O, to będziesz miał czym wozić belę.
No, Sipma będzie twoja ciągle w użyciu teraz, powiem.
No to zarob gdzie słomę kosiła?
Ej, jeszcze u mnie sianko. Będzie belowała. To tak powiem. O kurde, to już koniec przecież.
No, a u mnie też są łąki do koszenia.
A no widzisz. Świeżo żeś kupił z 3 lata i dopiero można. A robi cały czas.
No.
Chociaż to dla niej my hektarów mało mamy, ja z 10 bym miał, ty tam z 15-20.
I co to jest?
O, jeszcze presa pole.
Przecież do niej to rozgrzewka.
O, tylko Zetora sprzedaj, bo on to zaraz się skończy. Widziałem ogłoszenie tam na takiej pewnej stronie, o której nie mogę powiedzieć.
Że?
Na tej platformie, że Zetorka sprzedajesz.
No, coś tam wystawiłem. A co za grosze go wystawiłem?
I plan na inny ciągnik. Słyszałem, że seria ciężka już wlatuje.
No, mam taki plan, ale nie wiem.
Jak?
Może seria lekko. Tak już.
Ale jak to wyjdzie w praniu, nie? To już cięży.
No, zobaczymy jak z kasą będzie.
A no, bo jak skosisz, to tam, wiesz. A bym się tam nie przejmował pieniędzmi, ja bym się przejmował, co kupić.
Czy kupić to nie łaska, bo tam znajdzie się coś.
Muszę ten chwastownik kupić, bo chwasty mi na polu wyrosły, że... Albo też se kupię z tej większego Ursusa, albo dam jakieś dociążenie i uprawosiewnik, ci powiem. Bo te chwasty tu u nas rok w rok tak wielkie, że jak zostawisz na miesiąc pole, to chwastów jest od pieruna. I weź to pójdź.
Albo kup ode mnie Zetora.
O, no, ja znam jego przygody.
Co ty znasz?
Nie wrobisz mnie w to.
Na polu się nie kopie, przecież mu szerokie laczki.
Tak, tak, no, chyba z przodu tylko. Ja pamiętam naszą akcję obornik, co tu się działo tu.
No ładnie się tam działo, ładnie.
A no, pierwszy odcinek, który żeśmy nagrali.
I już się kopali w polu.
A no, później akcja elegancka orka była. A wtedy to już Zetor jako tako poszedł.
Nie, ja orałem 40 chyba, albo 60. Nie orałem Zetorem.
Nie wiem, musiałbym zerknąć na ten właśnie odcinek czym. Ale mi się wydaje, że Zetorem, z trójką.
No możliwe.
Bo wtedy mi się prawie do stawu wpierniczył. Bo mi za dobrze hamulce w 60 nie działały. Nie zadziałały. No i za długo chyba nie nagrum tych akcji siewu, bo to już 9. minuta, a ja dopiero pierwszy objazd na łące robię. Największy.
No matko.
No ja ci powiem, że ta czterdziecha dzisiaj ma co robić, tak to ciągle z przyczepą loto, a dzisiaj jest roboty. Ja ci...
No, że chciałeś pożyczyć, no to ci pożyczyłem.
A no tak, ja ci ją tam później oddam, nie? Tam się rozliczymy po odcinku.
No, ale to już myślę, że z pełnym bakiem, nie?
Nie no, to inaczej się po odcinku rozliczymy, nie?
No, to się pomyśli.
To się zatankuje, ale nie do ciągnika.
A to zapraszam wieczorkiem.
Dobra, czterdziecha będzie na ciebie czekała. Później ci ją tam podrzucę, albo sobie weźmiesz, jak ci będzie potrzebna.
Ja pewno z pola późno zjadę, bo jak koszę.
To ci ją później odwiozę, jak o ile zdążę. Bo ja też będę do późna. Bo sobie wziąłem 55, bo tam z tyłu halogen se zamontowałem, nie?
O. No to jak, przeciągnąłeś na krótko, czy jak?
No więc... No na krótko, na krótko. Z tyłu jest taki mały guziczek na halogenie, tak cykam i działa.
No to elegancko. Ja bym musiał 40 też takie coś zrobić na błotniku.
A no tak. Fajna sprawa.
No bo jak talerzuje po ściernisku, jak talerzuje ściernisko później, to Nie musiałbym Zetorem ze światłami, tylko 40 bym mógł z tyłu z halogenem jeździć.
A, no albo nie wiem, czy w 60 ty masz w ogóle działające światła.
Z tyłu chyba nie ma świateł na kabinach.
To standard.
Chociaż ci teraz nie powiem, czy one są, czy nie ma, bo nie patrzyłem. Wiem, że w Zetorze są.
W Zetorze to priorytet, żeby były.
No bo to ta marka Zetor to mają.
A widziałem 5 dwójkę na tym. Na portalu, bez kabiny, tu cię zaskoczę.
Wiesz, że teraz te? Myślę nad 80, że kupić?
Też fajny sprzęt.
No nie wiem, czy czasem nie za duży na moje gospodarstwo.
Jest to możliwe. Mi też by się jakiś większy sprzęt przydał. No ale jak na razie nie narzekam.
No ale ja mam więcej hektarów od ciebie trochę.
No ta łąka mnie najbardziej przeraża. U mnie
No ty masz akurat dużo auto.
no to
Ją chyba mniej.
nie wiem. Tam dalej od domu to mam bardzo dużą. Się robi i robi.
Ty tą koło obory masz malutką, fajną.
A no tam, a powiększyłem, jak cię nie było, powiększyłem. Nawet silos żem zrobił. Powiem ci, wykopałem, nie ma terotrowy. Wpierniczyłem opunki.
Ale silos na kiszonkę czy na zboże?
No byłem taki, co se wjeżdżasz na kiper i wisz. I se robisz do krówek.
I prujesz.
I kiprujesz. Planuję z żyta zrobić jedno pole, wisz. Żyta nakupiłem chyba 9 worków i będę kosił.
No. No to elegancko robota się szykuje.
No ja ci powiem. Bidzie, samozbierająca. Się twoje przyda.
No wreszcie pójdzie w testy, bo ona jeszcze nie była w testach.
No widzisz. No teraz mi się, że tak powiem, niefajny łuk trafił, gdzie będę musiał zakręcać tym pająkiem.
No to tu jeszcze męczę to pole krótkie.
Ja nawet połowy łąki jeszcze nie mam, a to już 15 minuta.
No to męczę to pole tu koło gospodarstwa zaraz, nie? Tym jęczmieniu.
Ja ci tak powiem, że ja to sianie to chyba na jutro przełożę, wiesz?
No jak nie zdążysz zasiać, no to jutro zasieję. Chociaż pewno jutro jeszcze będę kosił, bo dzisiaj wszystkiego nie skoszę.
A no ta. Co poradzisz, jak nic nie poradzisz.
Jeszcze mi pewno na jutro zostanie coś koszynki.
Ciemno jest, to żadnego halogena ani z przodu, ani z tyłu nie mam. Ten jeden, ale to jest malutki w tym 55, to co jest, zobaczę, krzywo posieję i tyle będzie.
Ja tu w tym bizonie też mam słabe światło, ale jeszcze za ciemnego mogę coś tam pokosić. No też nie za wiele.
Ej, od mojego bizonka to się odczep, eleganckie światła. Właściciel były powiedział, że tylko 30-letnie.
Założy się kabinę, samoróbkę, światła się zrobi eleganckie i chodzi.
A no ta. A właśnie, ty chciałeś pod korek zatankować 40, pamiętaj, że bizon to ma większy bak.
Coś tam. No bizona to będę jeszcze tankował przecież na jutro.
No, no. Ja coś tak czuję, że po tym rozliczeniu naszym to się dzisiaj będzie dobrze spało.
No. Tylko że jutro rano muszę stać, że jeszcze jechać kosić.
A ja muszę, żeby zasiąć. Bo tam dobra. Przewrócenie to przewrócenie.
No to akurat staniemy i zasiejemy, no.
Damy radę.
Czekaj. Jak po tym naszym tankowaniu będzie.
O tego to ja nie wiem.
No powiem ci, już się tak ciemno robi.
Sąsiad, ta córka w domu?
Córka? Córka na wakacjach u babci.
Łe kurde no.
No co chcesz od mojej córki?
No bo bym se zrobił tu małą przerwę w polu, to bym tam odwiedził na kawę, jak nie bym poszedł.
Ostaw. O tym pogadamy w innym terminie.
Rzeknij tam słówko, że ją parę hektarów, nie? To może
Nie, ona nie do gospodarstwa, ona do samochodów. A ty nawet sąsiad samochodu nie masz.
to kupię malucha.
Gdzie malucha? W tych czasach to te królują, jak to im było, te, na B. Kurna, no nie pamiętam.
Bentleye?
Nie, nie Bentley. Skąd ty znasz takie nazwy jak Bentley?
Ja to myślę, że to jest taki kumbaj, taki bizun wielki.
A Bizon to kombajn, a nie samochód.
To też takie duże ten Bentley, to podobne do bizuna.
O, te. Bymki, jak to ona mówi, bymki.
Bymki?
Bymki. Czy bymki? Bemki? Wiesz, no co to jest?
Jakoś to tam. Słyszałem coś to na ten temat, a bo ja ci powiem, że to do młodych takie samochody chyba.
A powiem ci, ostatnio se przeglądam ogłoszenia, nie?
To nie do nas stary.
Ale dobra, słuchaj, ostatnio se przeglądam ogłoszenia, nie?
No i co tam znalazłeś?
Jo patrzę, a tu taki elegancka Skoda Fabia czerwono jedynka, kurna. Jeszcze była taka niebieściutka Felicja. Ja ci mówię, za naszych lat to by szły na to jak.
Nie? A teraz to ja tam słyszałem.
No, no, no.
A teraz to ja tam słyszałem, że takie samochody to na porządku dziennym. Ja i mówiłem, że takie samochody kiedyś to w naszych latach to był komfort, jak takim na remizę podjechałeś, to każda twoja. A rozumiesz, ona do mnie goda,
No panie.
że ona takich aut nie lubi. Ja mówię, co ty? No ja sprawdzę jej, czy nie ma gorączki, a ta gorączkę ma.
Mój dziadek takiego kiedyś miał. Jak
Taką, jaką, godej no.
mój dziadek taki samochód miał, to jak podjechał pod remizę, to mówił, że babcia to w majtkach do niego wyleciała tam.
O! A.
No taką właśnie niebieską.
Ale Felicję czy Fabię? Fabia to nowo, pewno Felicja to była. Felicja też fajny wóz, ja pamiętam. Górna, wujek kiedyś podjechał taką żółtą.
Halo, halo, sąsiad.
Halo, halo. Halo.
Nie, nie, Felicja, Felicja, mówię, Felicja.
A, ja pamiętam, wujek kiedyś przyjechał taką żółtą. Mówi, dawaj do mnie młody, przyjadymy się, pokażę ci, co to potrafi. Kurna, to 80 to w chwilę miało. Wiesz, jak to szło.
No, słyszymy się?
Halo, halo, no chyba tak, ja cię słyszę.
To dobrze.
Gałąź mi walła w łeb. Czasami żałuję, że nie wybrałem wszystkich ciągników z kabiną.
No nie wiem, widzowie, co mam dzisiaj wstawić. Noc jest. Wstawek na ten odcinek nie wrzucę. Nawet nie wiem z czego. Ciemno jest, jak nie wiem. Może jakąś miniaturkę zrobię. Jeszcze pójdziemy do sąsiada zobaczyć. Ojej, co on tam robi? Ojej, tak ciemno, że czubka nosa nie widzę.
No jak tam, weź no zrób tam te 40 z pająkiem to.
Ojej, ty tu jesteś. Czemu ty obok drzewa stoisz? Co to awaria?
Ja to sąsiad musiałem jechać po części do sklepu.
Aha, ja myślę, że jako awaria mojego bizona. Żeś coś znowu nagrzebał.
No bo mi się tam zęby w tym.
Kurna, wiedziałem, no wiedziałem.
Zęby mi się połamał.
Dobra, 25 minut odcineczka. Mam nadzieję, że tyle wam starczy. Jutro oczywiście pojawi się ta akcja siew. Mam nadzieję, że coś jeszcze. Dobra, a więc to by było na tyle. My się z wami żegnamy. Z tej strony KiemoN. Sąsiad, odezwij się.
I Maciek.
Dobra, dzięki za uwagę. Cześć, cześć.
No jest.